Nocne niebo nad Rosją płonie o wiele jaśniej niż Kreml kiedykolwiek by się przyznał. Przez 11 stref czasowych energia mruga, podczas gdy ukraińskie głębokie uderzenia trafiają w samo serce rosyjskiego zaplecza. Spójrzcie na atak na zakład petrochemiczny w Sterlitamaku. To 1300 km od Ukrainy. Widzieliśmy tam eksplodujące rurociągi, albo spójrzcie na Niżny Nowogród, na tamtejszą rafinerię. Została trafiona. I teraz rafinacji tam się nie prowadzi. Ludzie w Moskwie próbują to ukryć. Władze miasta rozumieją, że to nie jest dobre. To nie jest coś, co chcą pokazać publicznie. Ale co mogą z tym zrobić? To się rozprzestrzenia. To nie jest wojna prowadzona samą artylerią. To wojna przeciwko maszynie, która utrzymuje reżim przy życiu. Spójrzcie na atak w Oriole. To 160 km na południe od Moskwy. Widzieliśmy tam, jak noc zamieniła się w dzień, a potem z powrotem w ciemność. Mieszkańcy słyszeli eksplozję, ale żadnych syren, żadnego przechwycenia, żadnego śladu obrony powietrznej. Ale filmy, no cóż, zostały opublikowane w sieci i pokazują płonącą elektrownię cieplną. Dziś widzieliśmy, jak urzędnicy twierdzili, że to były tylko spadające szczątki. Ale zapomnieli wspomnieć, że te szczątki to ukraińskie pociski i drony uderzające w obiekty. Dziś ta dyktatura traci zdolność kontrolowania narracji. A dyktatury rozpadają się najpierw, gdy tracą monopol na swoją własną narrację. Sześciogodzinny blackout w Oriolu to było więcej niż tylko ciemność. To była utracona produkcja, zatrzymana logistyka i wyparowujące zaufanie. Dziś w Rosji jest mniej zaufania, bo rząd próbuje ukryć przed społeczeństwem, co się dzieje. Ale wszyscy widzą, co się dzieje. Dziś Rosja przegrywa wojnę. Witamy ponownie w Globus i Okręt, gdzie rozszyfrowujemy tajemnice i analizujemy najgorętsze wydarzenia na świecie. To, co dziś widzimy w Rosji, jest po prostu niewiarygodne. Ataki trwają i trwają i trwają. I są to ataki, na które Rosja jest całkowicie nieprzygotowana. Ukraina jest bardzo strategiczna i rozsądna w tych atakach. Uderza w konkretne węzły. Nie atakuje po prostu energii elektrycznej w całej Rosji. Uderza konkretnie w te części, które będą miały największy szkodliwy wpływ na rosyjskie wojsko. Więc dziś Rosja jest w sytuacji, w której przegrywa. Ale spójrzmy na to. Spójrzmy. Dlaczego przegrywa? I co to oznacza? I jak wszystkie te części pasują do siebie, bo to jest druga kwestia. Te rzeczy nie są odizolowanymi incydentami. Żaden atak nie następuje w izolacji. Wszystkie są częścią większej strategii. Więc zagłębmy się w to. Ale najpierw proszę Was o pomoc w jednej sprawie. O wyświadczenie mi jednej małej przysługi. Pomóżcie mi dotrzeć z tym przekazem do większej liczby ludzi. Po prostu robiąc to, zapiszcie się ten kanał. Pomóżcie nam osiągnąć 5000 subskrybentów. I ocencie pozytywnie. Udostępnijcie go innym. I zostawcie swoje komentarze poniżej. Możecie też rozważyć zostanie członkiem kanału już dziś. W całej Rosji widzimy jeden atak za drugim uderzający w rosyjską gospodarkę.
Spójrzcie na Samarę, Tatarstan i Baszkortostan. Widzimy, że fabryki zgłosiły krótsze zmiany dla swoich pracowników. Widzimy częściowe zamknięcia. Pracownikom mówi się, że ich wynagrodzenie przyjdzie, ale jeszcze nie teraz. Będziecie musieli poczekać trochę. Może kilka tygodni, może miesiące. Nikt nie jest pewien. Ale możemy być pewni tego, że kiedy je dostaniecie, wartość waszej pensji będzie niższa, bo rubel traci wartość. To oznacza, że przeciętny człowiek w Rosji cierpi. Nie dość, że nie dostają wynagrodzenia, ale kiedy już je dostają, to jest wynagrodzenie o wiele niższe niż to, które było zaledwie 2 lata temu. Ale dzieje się coś jeszcze. W Rosji widzimy ukryte bezrobocie, które gwałtownie rośnie. Wzrosło o ponad 150% od stycznia. Dziś realne płace spadły o dwucyfrowe wartości w prawie wszystkich kluczowych miastach przemysłowych. Moskwa nazywa to patriotyczną dyscypliną dla swoich obywateli, ale tak naprawdę to jest ciche bankructwo i jest to eksplodujące. I wiecie co? To dopiero początek, bo Rosja dziś stoi w obliczu fundamentalnego kryzysu. Nie ma zdolności do wytwarzania energii elektrycznej w sposób niezawodny. Nie ma zdolności do zapewnienia paliwowej stabilności swoim rafineriom. I z pewnością nie ma zdolności, by bronić swojej infrastruktury. Bo przecież nie można bronić 12 tysięcy kilometrów kwadratowych przed dronami i pociskami manewrującymi. Tego po prostu nie da się zrobić, to jest niemożliwe. A to oznacza, że rafinerie będą płonąć. Weźmy na przykład zakład petrochemiczny w Sterlitamaku. To jedno z największych źródeł syntetycznych kauczuków, olejów i benzyny w Rosji. Produkuje 9 milionów ton ropy rocznie, ale produkcja tam spadła mniej więcej o połowę. Pamiętajcie, są inne zakłady, które widzieliśmy atakowane jeden za drugim. Te, które produkują syntetyczne kauczuki, dodatki chemiczne. Wszystkie te rzeczy są używane do opon, uszczelek, materiałów pędnych balistycznych. Są atakowane. Ale gdy zatrzymujecie te surowce, każdy łańcuch ma swój efekt domina. Widzimy, że czołgi, ciężarówki, artyleria zwalniają do minimum. W całej Rosji była seria ataków i te ataki wyraźnie się nasilają. Co sprawia, że jest trochę zabawne, że Rosja dziś myśli, że nadszedł czas, by wrócić do Wenezueli. Musimy zrozumieć, że Wenezuela i jej relacje z Rosją nie są tak proste, jak się wydaje. To nie dlatego, że Rosja jest zainteresowana wspieraniem Wenezuelczyków i że dba o jej reżim. To trochę inne niż to. Dziś Rosja jest w dużym stopniu uzależniona od Wenezueli. Wenezuela to kraj, do którego Rosja właśnie wysłała odrzutowiec transportowy Iliuszyn 76, aby pomóc w obronie. Poleciał przez Algierię i Senegal, zanim wylądował w Caracas. Dostarczył systemy Buk i Pancir do Wenezueli pod pozorem pomocy technicznej. Ale każdy system wysłany za granicę wyczerpuje części zamienne i generatory diesla, których Rosja tak desperacko potrzebuje w kraju. Kreml zamienia obronę na dyplomację i wypala prawdziwe możliwości, by podtrzymać iluzję globalnego zasięgu. Ale bardzo ważne jest, aby wszyscy zrozumieli, że Rosyjsko-wenezuelskie partnerstwo to nie polityka zagraniczna. To przestępczy rurociąg owinięty w flagi. Wenezuela działa jako moskiewska kryjówka dla objętej sankcjami ropy, złota i broni. Reżim Nicolasa Maduro pierze rosyjskie fundusze przez wenezuelskie państwowe firmy naftowe i wykorzystuje swoje sieci offshore na Karaibach do tego celu. Dziś widzimy, że Caracas otwarcie współpracuje bezpośrednio z Gwardią Rewolucyjną Iranu. Współpracuje z Hezbollahem. Widzimy, że pracuje w całej Ameryce Łacińskiej, by destabilizować tam kraje. I to jest coś, co Rosja zachęca, coś, co Rosja wspiera. Dziś widzimy, że te same obiekty, które goszczą rosyjskie załogi radarowe lub utrzymują obronę powietrzną, to są te same obszary, gdzie widzimy, że kartele narkotykowe są najbardziej aktywne. Prawdopodobnie nie jest zaskoczeniem, że gdy macie objęty sankcjami reżim, taki jak Wenezuela, taki jak Rosja, współpracują ze sobą, bo został stworzony czarny rynek. Ale kto jeszcze jest na czarnym rynku? Cóż, kartele narkotykowe są na czarnym rynku. Organizacje terrorystyczne są na czarnym rynku i wszystkie są de facto objęte sankcjami. Nie mogą po prostu pójść do banku i działać jak normalny kraj czy podmiot i dlatego współpracują. Dlatego jest zmowa. Dlatego prawdopodobnie nie jest zaskoczeniem, że Korea Północna, Iran, Rosja i te reżimy, takie jak ten w Wenezueli, takie jak ten w Nikaragui i te kartele narkotykowe, wszyscy współpracują. Kartele narkotykowe płacą za tę ochronę, którą otrzymują, przewożąc kokainę do Afryki Zachodniej przy użyciu rosyjskich czarterowanych tankowców. W zamian Rosja uzyskuje dostęp do kanałów prania pieniędzy i dostęp do nielegalnej gotówki, która wykracza poza sankcje. Dziś Rosja robi coś niewiarygodnego. Wysyła pociski Buk i Pancir do Wenezueli, by ją bronić, podczas gdy w Rosji widzimy, że jej rafinerie, jej sieć energetyczna są pozostawione bez obrony. Zachodni wywiad doskonale wie, jak działa Wenezuela, jak pracuje bezpośrednio z rosyjskim reżimem. W rzeczywistości dane USA i Europolu pokazują 40% wzrost rosyjskich powiązanych transportów morskich wokół portów kontrolowanych przez kartele. Każdy przechwycony statek kosztuje Rosję miliony dolarów. Rosja jest w coraz trudniejszej sytuacji. Daje 30% rabat na czarnym rynku, aby utrzymać eksport swojej ropy, ale w tym samym czasie jej sojusznicy za granicą, z którymi współpracuje, aby prać swoje pieniądze, nie mogą już być uznani za niezawodnych, bo mają własne problemy ze Stanami Zjednoczonymi. Pamiętacie, co się stało z Iranem w zeszłym roku z Izraelem, ale oprócz krajów, które mają własne zewnętrzne problemy, spójrzcie na sojuszników, których Rosja ma globalnie i jak niszczy swoje relacje z nimi. Spójrzcie na przypadek Indii. Widzieliśmy rosnące protesty tam przeciwko rządowi rosyjskiemu. Wydaje się, że wielu młodych mężczyzn dostało kontrakty na pracę w fabrykach w Rosji. Powiedziano im, że będą pracować w magazynach, ale w rzeczywistości nie. Zostali wysłani na front. I teraz rząd w Indiach jest bardzo niezadowolony, że ich obywatele są wykorzystywani jako żywą tarczą przez Rosjan. Ale to typowe dla Rosji. Wykorzystują innych, nie współpracują z nimi. Więc dziś Ukraina ma nadzieję położyć temu kres, kładąc kres reżimowi Putina. Dziś ataki, które przeprowadza Ukraina, są tymi, które zmienią tę wojnę. Ukraina nie tylko zdobywa terytorium, ale rozmontowuje imperium, zbudowane na kruchej kontroli. Kreml może usuwać transmisję i próbować ukryć to przed społeczeństwem, ale blackouty to coś, co wszyscy widzą.